Hejka, z tej strony Dorota, a dzisiaj zrobię małe mieszkanie dla czterech osób. Wybrałam sobie właśnie te mieszkanie z tej strony. Wygląda ono tak w środku. W tym pomieszczeniu będzie sypialnia, oczywiście na cztery osoby. Bierzemy to dwupiętrowe łóżko, które tak naprawdę ma trzy łóżka. Tutaj do góry dodamy sobie zasłonkę. Hop, w ten sposób. I tutaj z drugiej strony też. Tyle, że je, ją złożymy. Tutaj za tą zasłonką daję sobie taką komodę. Nad nią jakąś półeczkę. Tutaj z drugiej strony dajemy sobie biurko, będzie stało. Dodajemy jeszcze tutaj telewizor. Ogólnie to pododaję sobie tutaj jakieś zabaweczki. Takie na przykład plusa, pluszaczki na łóżko. Taka pufeczka tutaj. Ok, i myślę, że tutaj u góry na ścianę dodam jakieś obrazki. Może taki, taki, coś takiego, żeby było tak yy, ściana zapełniona. Nie wiem, mi się to podoba. Tutaj ogólnie dam pomysł, żeby za łóżko dać takie roślinki. Dwie, po prostu, żeby było tak zieleniej. O, ładnie. Ok, teraz przejdę do tapet. Jakieś sobie tutaj wybierzemy. Ale w sumie może tak zostać, nie wiem. Podłoga chyba tak zostanie. A tutaj takie coś... Hmm. Nie wiem, zobacz. Yy, pomyślę, pomyślę. Ok, więc myślę, że podłogę jednak zmienię. Na taką yy, wygładzinę chyba. A ściany będą takie. I tak wygląda nasza sypialnia. Ale pewnie powiecie, że to nie jest dla czterech osób. Ale wyjęłam sobie tutaj y, cztery postacie. I spójrzcie. Raz, dwa, trzy i cztery. I co? Śpią. Więc teraz możemy już przejść do następnego pomieszczenia. Będzie tutaj kuchnia. Taka duża lodóweczka, a co? Dam sobie w taki sposób ten zlew.
Ok, i za zlewem będzie taka półeczka. Nie wiem dlaczego, ale taka półeczka sobie będzie. I na niej będzie jakiś kwiatuszek. O, ten. Zaraz go tutaj wsadzę. Hop. Teraz zlewem zakrywamy. No i już. W tym pomieszczeniu też sobie dam zasłonę, ale już tą przezroczystą. O, tutaj jest. Hop. Dywanik sobie damy taki. I tak wiem, to dziwne, ale dam sobie tutaj przed lodówką y, to załamanie w podłodze, czy jak to się nazywa. Ok, i w tym pomieszczeniu będę już zmieniać tapety. Nie wiem za bardzo, co by tutaj dać, ale chyba damy takie coś. I jest git. A na ścianę takie coś zielone? Nie wiem. Nie wiem, czy to pasuje, ale mi pasuje, więc teraz będzie następne pomieszczenie. W tym pomieszczeniu tam z tyłu zrobię teraz łazienkę, a potem jeszcze dodam tutaj sto, stół, żeby mieli gdzie zjeść posiłek mieszkańcy tego mieszkania. <laughs> Dodam sobie tutaj toaletę w ten sposób i za wanną dodam sobie tutaj takie lustro. A przed wezmę sobie jakąś umywaleczkę, taką na przykład i coś takiego. Albo może nie tą umywalkę, tylko tą. O, chyba lepiej pasuje. Chociaż nie wiem. Okej, i łazienka prawie skończona, jeszcze tylko tapety. Może taka kostka żółta? Wygląda to oryginalnie. Albo taka. Tak, chyba ta zielona bardziej mi pasuje. Chociaż ta żółta też jest spoko. I jakieś kafelki na podłogę. Szukamy. O, to te. Okej, więc tak, robimy tutaj y, to przed łazienką. Dajemy stolik. Już tak na szybko. I jakieś krzesełka, może te zielone. Te zielone może wezmę tak, że trzy zielone takie, zwykłe. I jedno takie dla dziecka. I będzie git.
Okej, i to mieszkanie czteroosobowe jest gotowe. Napiszcie w komentarzu koniecznie, y, co o nim sądzicie. Czy wytrzymalibyście w cztery osoby w takim y, trzyosobowym mieszkaniu, czy może nie? Y, I jeżeli film był fajny, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale. Pa, pa!